Zrobiłam tyle ciastek, jeszcze się robi kilka w piecu. No, nie w piecu, bo nie mamy, w piekarniku. I mam nadzieję, że wam posmakują, jak mama pójdzie do was i przyniesie te ciastka. Ciasteczka! Jeśli chcecie, to mogę dam wam przepis, jak kiedyś będziecie chcieli zrobić. Prababcia, chcę, żeby to usłyszała. Zrobię specjalne ciasteczko dla ciebie, które mama przyniesie. Będzie na nim karteczka dla babci. I będzie w formie korasonek. Na razie tak wygląda.
Czekaj, jak jest po polsku korasonek?
Serduszko. Prababciu, chciałabym pojechać do Polski, do ciebie, zobaczyć się, ale nie mogę. Tata pracuje, ja nie mam szczepionki, nie będę chyba nigdy miała. I boję się, że cię zarażę. I tylko mama może, bo mama ma szczepionkę, certyfikat i wszystko. Ja nie mam szczepionki ani... Tata ma certyfikat i szczepionkę, ale pracuje. Więc skoro nie mogę polecieć, to w zamian to dam ciasteczko. Super ważne. Też możesz zjeść inne ciasteczka, ale to jest tylko dla ciebie. Miałam taki pomysł, bo Margaret, taka koleżanka taty i mamy, nauczyła mnie robić takie ciasteczka sama. I pomyślałam, żeby zrobić dzisiaj takie z tego ciasta. I potem, żeby mama jutro zabrała te ciasteczka do was i poczęstować. Na inne. O, patrz, zrób takie gotowanie za nią. Jak robić takie ciasteczka?
No, gotowanie za nią, no.
Dawaj.
No, akcja.
Hej, pokażę, jak się robi takie fajne ciasteczka. Dobra, najpierw potrzebujecie ciasto francuskie. To jest o takie. Jakikolwiek chcecie. Ja tu mam truskawkowy, dietetyczny. Rozmarujecie po wszystkich, nie za dużo. I to tak, ciasteczko. W środku ma dżemik, to jak upieczecie. Przed upieczeniem rozmarujemy takim pędzelkiem. Bierzecie jakiś pędzelek. Myjecie go, bo nie wiecie, gdzie on był. Uważał, jak się robi. Odlepiacie od pergaminu. Eee! Pomocy! Rozciągnę kubeczka. Możecie robić, jak chcecie, powtarzam. Nie musicie tak, o, muszę robić tak samo. Tata dopiero co się uderzył.
Da da da, da da da, da da. Thanks. I czup. Rulon. Dobra, ten mi nie wyszedł. Jakoś teraz mi nie wychodzą te rulony. Akurat trzeba było sobie posypać rękę mąką. Ja myślę, czemu mi się tak źle robi i nie przyczepia. Bo nie miałam mąki. A bez mąki nie da się. Już wam mówię. Kakao, ruskie kakao. Kakao, ruskie. Co to za gigant? O!
Co, radź sobie.
Dobra, dobra. Radzę. A tobie się przepalają kotlety.
Nie przypalają mi się kotlety. Nie wiem, czy dziadkowie będą chcieli to jeść, jak to zobaczą.
Dobra, dobra. Dziadkowie, jeśli to oglądacie, przepraszam, że tak robię, ale dawno nie gotowałam. To niestety trochę zła wychodzi forma, ale są Monafik.
Jakie są?
Super dobre, dobra, nie wiem co moje. Mąki, jeśli chcecie robić ciasteczka, ręce mące. O, kanapeczka. Titi. Ciasteczka! Jeśli chcecie, to mogę dam wam przepisie, jak kiedyś będziecie chcieli zrobić.